Pięć pudów najczystszego fistechu nam spaliłeś. Wiesz, ile to było warte?
Dobra, Wiedźmak, bierz kasę i spływaj.
Zostawcie go.
Cuda niewidy. Wiedźmin broni łowcy czarownic. Jeszcze brakuje, żeby mysz się za kotem ujęła.
Nie żartuję.
Nie?
No to pogadamy na poważnie.
Już się zesrałeś?
Nie spodziewałem się ratunku z twoich rąk.
Może nie powinieneś oceniać po pozorach. Mógłbyś nauczyć tej sztuki swoich kolegów.
Słuchaj, straciłem dużo krwi, musi mnie połatać jakiś medyk i to zaraz. Pomożesz mi?
Proszę, jacy potraficie być grzeczni, jak wam czegoś trzeba. No, niech będzie moja strata. Daj rękę.
Zszyj czerwony.